Dzisiaj po raz pierwszy pokażę wam mój nowy dom. No dobra, może nie do końca nowy, ale na jego remont wydałem aż pół miliona złotych, czyli tyle, ile na specjał. Ale dzięki temu zmienił się on nie do poznania i wszystko zobaczycie już dzisiaj. Nie mogę się doczekać, bo w ogrodzie stworzyliśmy kompleksowe boisko do koszykówki, plac sportowy, podgrzewany basen do pływania, trampolinę, z której można skakać do basenu oraz relaksującą przestrzeń z jacuzzi. Cały budynek został kompleksowo odnowiony z zewnątrz, jest odmalowany, ma nowe ściany w środku, podłogi, meble i masę różnych atrakcji, o których zawsze marzyłem. Ukryłem tu naprawdę wiele tajemnic, które wy, widzowie, będziecie mogli stopniowo odkrywać razem z moimi przyjaciółmi, którzy swoją drogą jeszcze niczego nie wiedzą. Bo od dziś, przez następny rok, filmy będą codziennie pojawiać się na tym kanale o piętnastej piętnaście. Codziennie do obiadu lub wieczorem po szkole lub pracy będziecie mogli spędzać czas razem z nami, ze mną i moimi najlepszymi przyjaciółmi. A teraz pokażę wam, jaka była ich reakcja na nasz nowy dom oraz mam nadzieję, że już niedługo na kanale pojawi się film, jak oceniają go inni znani twórcy. Chodźcie ze mną. A teraz zobaczymy sobie, jak wygląda dom, bo dziewczyny i Ostry nie mają zielonego pojęcia. My z Justkiem widzieliśmy, Justek nadzorował cały remont.
Tak jest.
Ja tam sobie tylko podglądałem, patrzyłem. Też nie wszystko wiem, ale większość raczej widziałem.
Gotowi?
Nie.
Na razie widzę. Otwieramy!
Otwiera się brama, no już może!
Lecimy! Do...
Ale jak tu czysto!
Boże święty!
Nie ma, nie ma, patrz!
Ja to cały czas prosiłam, żeby tak było!
Ej, ale jak tu biało jest!
Lepiej to zamknąć.
Nowe kamienie.
Ej, ładnie, ładnie, ładnie!
Biało, to fajnie. Ej, w ogóle jest odmalowany dom, czy nie?
Spojrzałam.
Tak, odmalowany jest dom.
Tak? Ej, to nawet nie zauważyłam przez to światło.
Bo co?
Co wy zrobiliście?
O!
Co?
Zobacz, co się dzieje dalej!
Mam koszykówkę!
Chyba basen mamy?
Wy mówicie na...
Patrz to!
No.
Patrz to, patrz to, bo to jest przemocne.
Weź jeden do niego, jeden do niego.
Da!
Trampolina przed basenem.
Nie!
Dawaj, pierwszy skok!
Gadaj się, ja też, ja też!
Mikrofon! Mikrofon, mikrofon! Mikrofon! Oh fuck! Mikrofon!
Co to się
O kurna.
To był historyczny pierwszy skok do basenu w ogóle.
stało?
Dobra, Wera, pierwszy rzut, pierwszy rzut.
Nie, za duża presja.
Dawaj, pierwszy rzut.
Jestem gotów, jestem gotów!
Mam koszykówkę. Moi drodzy, teraz pokażę wam, jak się rzuca.
No poczekaj, poczekaj. Telefon wyciągnąłeś?
No rzuciłem gdzieś tutaj. Zresztą kupię nowy.
To wygląda taki dom w Stanach, nie?
No, mocne.
No.
Wera, jak trafisz, musicie zostawić suba na kanale, żeby nie przegapić filmów, bo będą codziennie o piętnastej piętnaście.
Tak.
Codziennie będziecie mogli się z nami zobaczyć.
Mocne to jest.
Będą jutro.
I uwaga!
Pojutrze.
I za dwa dni.
I za trzy dni.
I za miesiąc.
Za pół roku też.
I za dwa lata!
Stresujecie mnie!
Nie, za dwa lata nie wiadomo, bo robiłem przez rok daily, ale... Dobra, Wera, dawaj. Ale presja, co?
Stresujecie mnie, no.
Yeah!
Do basenu, do basenu ją, do basenu! Do basenu!
Ja w tym nie biorę udziału, bo zimno jest.
Ja mam tylko jedno pytanie, bo aktualnie teraz jest październik. Czy was troszeczkę pojebało? Czy nie zrobiliście takich rzeczy, jak było, było ciepło, tylko jak zwykle będziemy nagrywać takie rzeczy, jak jest zimno?
Eee...
Czy ten basen jest podgrzewany?
Jest...
Właśnie.
Jest podgrzewany.
Serio?
Podgrzewany jest?
Jest podgrzewany. Ja się chyba muszę przebrać, wiesz? Tak mi się wydaje.
Ale to po co ty to robiłeś?
Dobra, to...
Po co, po co ty skaczesz?
Ile ty masz lat?
Ej, mamy, zobaczcie, mamy takie krzaczki.
Przepięknie.
Na środku tego nie było.
Okej.
Ej, a w ogóle wycięliście drzewo, to były drzewa. I to też były drzewa przecież.
Ej, bez kitu!
No tak.
Przecież ja tutaj się chowałam na jakimś odcinku.
Na chowanym to byłaś, no.
U mnie, no u mnie na odcinku, no!
Za tujami.
Tutaj Wera była tak przecież, nie? Schowana.
Tak, tu no.
Pytanie, czy uwaga, obiekt monitorowany całodobowo to prawda?
Tak, w środku mamy kamery, na zewnątrz jest jedenaście kamer teraz.
W ogóle jaki ten dom jest biały. On nie był taki.
No nie był, nie był. Jest
To nie był ten kolor.
Ej, ten dom ogólnie wygląda jak nowy, no zobaczcie z tej perspektywy, jak on wygląda.
No ja się w ogóle czuję, jakbyśmy wynajęli chatę w Stanach.
No.
Tak trochę, nie?
Kurde, szkoda, że ten basen teraz dopiero jest.
No to, tylko, że jest drożej.
Ale oni, te, oni zawsze tak robią. To już jest trzeci czy czwarty rok, że jak jest już zimno, to oni nagle chcą nagrywać basen.
Tak.
Ale jak coś, to jutro tam będzie dwadzieścia pięć stopni w tym basenie.
A mamy pod...
A to my jutro tu nagrywamy.
My tu nagrywamy
A.
No tak.
jutro? Was chyba pogięło.
A to tak jak... Do ilu stopni jest podgrzewany?
Bo, bo, bo no plus piętnaście, jak jest temperatura na dworze.
Czy jak będzie minus piętnaście, to do zera.
No.
Pora umierać.
Widzisz?
Ej, to jest moja kurtka, co ty teraz robisz?
A jak ona to zrobiła, że ona tak rzuciła? I, ej, to jest moja kurtka!
To jest moja kurtka!
Jeżeli macie do nas jakieś pytania, właśnie na przykład jak koszt remontu, ile kosztował basen, ile koszykówka, albo jakieś na przykład jak długo są już tak z Werą razem, to też możecie, albo jak my długo z Julką nie jesteśmy razem, to generalnie też mo-
Znaczy...
Ja, ja pamiętam dokładnie, jesteśmy, jesteśmy, my
<laughs> Ja taka zadowolona.
Ja pamiętam dokładnie,
Ja pamiętam
jesteśmy już ze
minęło
ten dzień.
sobą.
trzysta siedemdziesiąt dwa dni, cztery godziny i siedem, osiem.
No ja już mam, ja już mam rok ze swoim chłopem, także Bogu dzięki, że tak się wydarzyło.
Szacunek dla twojego chłopa, że wytrzymał z tobą.
Szacunek. Ej, wiecie co, on mi ostatnio powiedział, że on ma z czajnikiem zakład, że jeżeli wytrzyma ze mną powyżej sześciu lat, to daje mu milion złotych. On mi tak mówi.
Wygrałeś!
I easy milion! Jeszcze nie wiem, na co się pisze.
Nie, że on dostanie milion, jak wytrzyma ze mną sześć lat.
No a jak nie...
No to mówię, no to wygrał milion.
A jak nie wytrzyma, to ja wygrywam, także easy milion, nie wiem, na co się pisze. W każdym razie, jeżeli macie do nas jakieś pytania, właśnie na przykład jak kim jest chłopak Julki, to napiszcie koniecznie w komentarzu, a zrobimy o tym Q and A i odpowiemy na pytania. Może nie wszystkie, może wszystkie, kto wie. Dużo subów będzie na kanale.
Ej, kiedyś była taka teoria, że ja jestem z Przemkiem Pro.
A to była teoria?
Przecież byłaś z nim w dwa tygodnie chyba, czy nie?
Nie, to chyba pięć dni było. Czy to są te kaczuszki, co mieliśmy na wyspie?
Tak, jedna to jest ta, jedna to jest ta kaczuszka, a druga, a druga to jest e, po prostu, e, to jest ten, termometr.
Ta z wyspy?
Mogę spróbować?
No dawaj. Bo może, bo ty... Ale dawaj do basenu od razu.
Ile osób tutaj może siadać?
Ja, ja, ja zastanawiam
Jedna.
Czy to jest to jacuzzi z randek czajnika?
tak, dopiero...
A to jest dla ratownika miejsce.
<laughs> Tak, dobre, dobre Jula, ty śmieszna jesteś.
A jaki tutaj jest klimacik?
A tutaj... E...
Crazy shit, man.
Przecież my się tu wszyscy nie
Ratownik.
A ej, a tutaj ratownik siedzi.
zmieścimy. Ja powiedziałam ten żart!
Dobry stary!
Ja
Dobry, nie?
Dobre, zajebiste!
powiedziałam!
Ja powiedziałam ten żart!
To na pewno Krzysiu chciał sobie zrobić.
Siłkę na, na
Wiadomo.
Na
plaży.
A czemu, a czemu nas na piasku?
sto procent.
Zapraszam na siłownię na plaży.
Mega fajna, mi się podoba.
Nie no, Krzysiu, pod siebie to robi.
Ty tutaj wie...
Ale szczerze, jakbym dalej tam mieszkała, to bym była w kur...
Nie no, podust...
że ktoś mi tu ciągle ten.
Czas trening. Czajnik, dawaj maslapa.
No mogę spróbować.
Dobra, to był pierwszy raz od, od trzech miesięcy, kiedy byłem na drążkach.
I ten brzuszek, który mu wystawał.
O kurde, zrobiłem!
Dobre!
Dobra, Krzysiu, ja nie widziałam.
Teraz ty, czajnik.
Jak małpa.
Ała.
Ale ty przez ziemi skoczyłeś.
Tak, z ziemi. Ej, no to znowu ty, ty wszystkie mikroporty psujesz.
Kurde, no czajnik!
Ale z jednej ręki ledwo co dawno się nie podciągałem.
Kolejny mikroport, minus dwa tysiące złotych. No i dom się nie zwrócił.
No nie.
Dobra, czemu to jest na piasku?
No bo...
Chcieliśmy mieć miło pod stópkami, jak będziemy sobie ćwiczyć.
No bo tu na przykład byśmy mogli zbudować do, domek z piasku.
A.
Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
To taka, taka plaża powinna być przy basenie.
To prawda.
Nie, bo wtedy piasek by wpadał do basenu.
Tak, no.
A, to też prawda.
No. To jest przekminione akurat.
Ja nie mogę tamtędy przejść, bo ja mam buty glamour.
Czemu? No weź sobie Julkę na barana, ostry weź ją na barana.
Jaki glamour, co ty gadasz?
Co ty masz za glany, ty?
Ty co?
No musisz...
Glamour, no.
Jakaś...
Zdejmij te buty i przejdź na boso.
Przecież to jest jakaś tandetna panterka z tego, z AliExpress.
A, a to... Ty chyba jesteś z AliExpress. A tu mam skarpetki e, z krówką.
No ale zobaczcie, jak to w ogóle wygląda, bo z tej strony była tragedia, bo wiecie, ten tynk
Pomalowane.
No, pamiętam.
odpadał i tak dalej, a teraz jest po prostu ładny, biały.
Nie.
Ja miałem pomysł, żeby jeszcze zrobić tak, żeby w ogóle tutaj zabudować to, nie?
A, do góry.
Do góry i żeby tutaj zrobić jakieś secret room, no ale już nie było czasu i w sumie nie było kasy bardziej, a czas może by był, <laughs> ale nie było kasy.
Wiecie, że jak Gen Z nam wpadło na noc wtedy, co nas wystraszyli, to wyszli tymi drzwiami?
Serio? A kto ich puścił?
No.
Ty?
Prawdopodobnie to ja ich nie zamknęłam.
Aha.
Ale...
Julka.
Dlatego cię już tu nie ma z nami, wiesz?
No dlatego ty już nie śpisz w tym domu, wiesz?
A ja myślałem, że to moja poprzednia asystentka i ją zwolniłem.
Dlatego właśnie. Aha.
Się pojawiła ta Kinga.
No w sumie tak.
W sumie tak, no w sumie tak było.
No tak.
Czyli w sumie, gdybyś ty zamknęła drzwi, to asystentka by została i nie byłoby Kingi.
Szybki.
No.
Jak coś, to też nie wiem, czy zauważyliście, też są kamienie nowe, białe.
Już mówiłeś to,
Bielutkie.
Bo tam są, tam są stare, nie?
Krzysiu, na początku.
To jest tak jak stary się chwali, jest stary podchodzi się chwali
Krzysiu, to są tylko kamienie.
I...
samochodem. No i patrz, tutaj będziesz, ten, podgrzewałem się fotele.
Yy, I były, docina, były, były docinane też tuje, <laughs> były
Widać.
Ja pierdzielę,
Widać,
docinane.
Krzysiu.
Krzysiu.
Kora jest nowa, kora jest nowa, patrzcie. Kora jest nowa, nowa jest, no to jest dzisiaj kładzione było rano, dzisiaj, stary, patrz.
A zjesz to?
Wow, ja pierdolę.
Ciepła jeszcze.
Jadalne?
No jadalne, jedz, no. Możesz sobie wziąć buty ściągaj.
Niejadalne.
Na łachy!
Na ptachy!
Na łachy!
Na łachy, łachmany.
Czy na ubrania?
Eee, to sobie moja chata.
Co ty, co ty, co ty?
To ty mi tak kiedyś to przeczytałeś.
Jest część.
Uwierzyłam ci w to.
Dobra, zapraszam.
Ej, ale szafa się nie zmieniła.
What the...
Nie, szafa się nie zmieniła, bo nie było...
Co?
Odkleiło was.
Wy jesteście... To są tyle.
O kurde!
O kurwa!
Jak to ładnie!
Ej, to ja się tu wprowadzam!
Ja też.
Co to jest? Lemoniada?
Dobra, k***a, patrzcie to, no!
O chłopie!
Patrzcie to, stary!
To działa?
No tak! tysiąc czterysta gier.
Normalnie mamy w salonie maszynę do gier, rozumiecie to?
No jak to działa? Jak to działa?
Za darmo!
Dobra, czy ja mogę tu wrócić? Mogę tu zamieszkać?
Nie.
Nie.
Tak, ja też wracam.
Nie, jak to w ogóle wygląda? Wyobrażacie sobie, że siadamy tutaj, są Tabliczki?
Tak!
Kto zawsze się spóźnia na nagrywki? Ostry.
Jaki ostry!
Przez kogo zawsze się kłócimy? Ostry.
Ostry.
<laughs> Kto je najwięcej?
Ostry.
Kto się najczęściej myje? A.
Aha.
Patrzcie to, ej. Cyk. Kolorki, jaki chcesz.
Ej, dobra, to ja nie wracam do Wrocławia.
Nowy.
Po co?
Nowy syf.
Ja mogę tu znów zamieszkać.
Jak ta chata wygląda, k***a.
Mogę zadzwonić do chłopaka i powiedzieć, że jednak wrócę w niedzielę? No i co, Wersow?
Czy...
Tobie musieli malować ramy, a my zobacz, co mamy.
Krzysiu, czy możemy jednak tutaj wrócić?
Moi drodzy.
Ej, słyszeliście Werę?
To.
Co? Wera... Wera ciebie spyta, czy możemy tu wrócić.
Ej, wracamy!
Zamiast stołu, patrzcie, jest normalnie tutaj yy, ten.
Darek!
Barek jest. Tutaj, tutaj było takie jakieś gówno, że tutaj, wiecie, klucze leżały czy coś.
Ale byśmy Wera tutaj jadły śniadanka. Boże, czajnik, co z tobą zrobili? To taki żarcik.
Śmieszne, śmieszne.
O! To są moje noże, ja je zabieram do Wrocławia.
Nie, nie, nie. Nic tam nie wyjeżdża.
Przecież tu jest nawet flaficzka ta, łyżeczka. Kto nią je?
Ty ją zostawiłaś, powiedziałaś, że jej nie chcesz. Była brudna w zlewie, jak wyjeżdżałaś.
No.
Zapraszamy teraz do przestrzeni, która kiedyś była biurowa. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś tam nawet pracowaliśmy. Ale teraz jest to przestrzeń, w której w sumie nagrywaliśmy setki na moich randkach.
I tam powstał pomysł maratonu ostrego.
No, bez, bez kitu.
Tak. Moi drodzy, tutaj obecnie mieszka Domin, nasz kierownik montażowy i nie pokażemy z szacunku do niego tego pokoju, no bo po prostu...
Bo ma syf.
Tutaj Jula już nagrywała podcasty, nareszcie w sumie jest tu czysto.
I Wera, pamiętasz, jak pół roku położyliśmy tam nasz koc, no to on już chyba nie nadaje się do życia.
To mi twój koc!
Bo jak właśnie nagrywaliśmy setki na randki czajnika, to przykryłem to kocem Wery, bo trzeba było tutaj, wiecie, zrobić światło takie same, nie?
Ciemno, no.
No.
Odkupujecie ty, złodzieju ty.
Wera, ty nawet nie wiedziałaś, że ten koc tam jest.
Jak to od pani Wandzi, od mojej teściowej dostałam ten koc?
Nie wiedziałem.
No to na pewno nie byłaby zła, że ja go sobie pożyczyłem.
Pani Wandziu? To pani syn wszystko.
Ej, to co, kiedy robimy jakiegoś grilla, jakie, jakąś imprezę dla influencerów?
No, nie wiem, w przyszłym tygodniu możemy coś pokminić.
A może... Mnie nie ma, jestem w Dubaju.
No dlatego mówię. <laughs> Zajebista impreza!
Nie, ja już jestem stara na wrócenie tutaj, gdzie was
Ale ona kalkulowała przed chwilą. Ale jakby ja bym...
No dobra, Julka, za darmo, za darmo masz mieszkanie tutaj.
Nie, ja kocham swojego chłopaka, nie będę.
To będziesz miał tysiaka dopłacane za, za mieszkanie tutaj.
Nie, kocham.
Nie, ja kocham swojego chłopaka. Trzy tysiące.
Nie no, no gdzie myślisz, że mój bubulek by został tak sam?
Kto?
Bubulek.
Bubulek.
Bubulek?
Bubuś.
A kto to jest?
Bubuś.
Widzieliście, jakie wczoraj kwiaty dostałam? Od ciebie nigdy taki nie dostałam.
Jakby, jakby ja miał tyle kasy co twój, to, to by ci kupował pewnie... Twój chłopak to jest na hosę, tak? No, tak.
Zrób mi zdjęcie tutaj i powiem tak. Widzowie, kupiłam dom.
O, to się zmieniło.
Jula, ale siedzi to. Siedzi to fest. Ej, kurde, jak ten, ten salon ładnie wygląda.
Poka.
Tak?
No.
Ale bez kitu, jak to jest ładnie!
Chciałem powiedzieć, że super salon, basen i w ogóle z basenu.
Zdarzyło.
Albo inaczej, chodźcie, pokażę wam coś. Góra generalnie za bardzo się nie zmieniła, a jeszcze będzie nas tu czekać remoncik, bo tutaj będzie wykładzina. I przed pokojem Ostrego, oczywiście co mamy? Jedzenie.
No jedzenie leży przed pokojem Ostrego. Nie żeby coś, ja też teraz jem. Chodźcie, coś wam pokażę. Jak pójdziemy na taras. Dajcie znać w komentarzu, bo nie wiem, czy przenosić jacuzzi stamtąd, czy nie lepiej je dać tu na tarasie, żeby wiecie, tak fajnie sobie widzieć widoczki. A najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że z tego balkonu można skakać do basenu. Widzisz to? Widzisz to? Trochę się cykam.
Ogólnie ciekawostka, basen został tak zaprojektowany. Ogólnie on miał być trochę dalej, ale wiedziałem, że dalej będzie ciężej do niego doskoczyć, więc jest przesunięty bliżej domu, żeby była szansa doskoczyć z, z balkonu do niego.
Ej, dobra, bo mi zimno w stópki. Robert!
Jutro jest chowane w ogóle o piętnastej piętnaście, więc zobaczycie, więc zobaczycie jak się chowamy w domu i zobaczycie wtedy cały dom, nie? Bo garaż nie widzieli, przejście nie widzieli, pokoju nie widzieli, łazienek nie widzieli, także zobaczycie.
Teraz to nie wiem, gdzie będę mogła się schować.
Także zobaczycie to jutro o piętnastej piętnaście.
Kurde, tak jak tak patrzę, to nie mogę się napatrzeć na ten dom. Gdzie bym nie spojrzał, to wygląda dobrze po prostu. Czy spojrzę tu, czy tam, czy tam, wszędzie wszystko mi gra.
No, teraz to tutaj można znajomych zapraszać.
A to wcześniej nie można było, to co?
No, czasami wstyd było. Za was.
Dobra, ile kosztował ten remont, no Krzysiu?
No, pół bani.
Kurwa nie.
pięćdziesiąt koła basen.
To się nie, nie opłacało.
No nie opłacało się. I to jeszcze, i to jeszcze w nie naszej chacie.
A nie, słabo jest skulona.
To nie jest nasza chata? Wy tego nie kupiliście w końcu?
No a za co? Przecież to kosztuje dwa miliony.
Bardzo słabo mi idzie.
Czyli nas może jeszcze wyrzucić lokator stąd?
No może jak będziemy niegrzeczni, na przykład to nas wyrzucą stąd.
Ta chata to spełnienie marzeń ogółem.
No.
To jest spełnienie marzeń. No skaczesz sobie z trampoliny do basenu, idziesz do jacuzzi.
Popłakałam się.
Tak, drzwi też można... Czemu?
Tu jest za ładnie i tutaj nie mieszkam.
Nie płacz, Wera. Nie płacz, Wera.
No tak jest.
To jest nasza nowa brama?
O kurna!
Czemu ona jest taka duża?
Freeze, jak coś, jakbyś potrzebował ją do Gen Z, dzwoń, mogę ją sprzedać, luz.